Muszę Państwu powiedzieć, że no, z, no nie tylko dlatego, że są większość tych, którzy głodowali, to moi dobrzy znajomi, nawet przyjaciele z wielu wcześniejszych też działań. To było niezwykle radykalne, ale chcę powiedzieć, że no, to, to było heroiczne i kto wie, czy to nie było właśnie konieczne, bo, bo w jakiś sposób ta władza zaczęła rozmawiać. Ja miałem wrażenie, proszę Państwa, no, absolutnej ściany w sprawie tej dyskusji o kwestiach właśnie programowych. Ja już właściwie stwierdziłem, że już to, to już tak będzie, już się nic nie uda zrobić. Od trzech lat, prawie czterech już, prawda, były różne dezyderaty, no, kompletnie brak odpowiedzi. Na dezyderat fizyków nawet nie było odpowiedzi po kongresie fizyków polskich, prawda, a pani Halef w jakiejś takiej rozmowie mi tylko rzuciła, że chce być w opozycji, no i to na tym się skończyła rozmowa, prawda. Więc to, to, to widać, widać było, że jakby no nie ma szans i, i, i ta desperacja tutaj, która sprawiła, że oni zaczęli głodówkę, to następnie Warszawa, Siedlce, no wczoraj się odbyło spotkanie u prezydenta Komorowskiego. Jest tu jakiś, no jakieś światełko. My mamy teraz pomysł, zresztą ja nawet o tym mówiłem tydzień temu w klubie wtorkowym, bo w ramach takich działań dziewiętnastego maja bodaj chcemy zrobić konferencję w Krakowie, która powoła taki obywatelski komitet edukacyjny. W każdym razie, e, tak, edukacji narodowej, tak oczywiście.
Narodowej.
E, e, natomiast, e, proszę Państwa, bowiem ta władza też czasami popełnia proste błędy. Jeżeli, bo niektórzy podejrzewają spisek, mówi się, że to oni świadomie. Ja mam wrażenie, że oni to często robią nieświadomie, albo być może nawet chcą coś zrobić, ale zawsze nie do końca im wychodzi. Dlatego, że w tym rozporządzeniu z podstaw programowych, tam gdzie historycy się tak martwią w tej chwili, jest też taki zapis, że nauczyciel ma prawo własne wątki realizować tematyczne, a nie tylko te, które są zaproponowane w tej podstawie. Czyli jakby się nauczycielom przygotowało odpowiednie wątki, odpowiedni program i w kuratele przejęło nad określoną grupą szkół obywatelskich, właśnie przez taki komitet, no to można realizować przyzwoity kurs historii, niezależnie od tego, że będzie wprowadzone coś takiego. To samo dotyczyło przedmiotów przyrodniczych, czyli szkoły można uratować, pewną część szkół. Oczywiście to jest rozwiązanie no nie, nieoptymalne, bo optymalne byłoby wtedy, e, no, Andrzej Waśko we wtorek mówił o tym, że no tu państwo trzeba odzyskać, no ale to jest bardzo trudne. No, ja jestem zwolennikiem działań realnych, tak? Na, na, na co mamy wpływ, to spróbujmy zrobić, tak?
Świat się boryka z kryzysem, a my będziemy historykami się martwić.
E, Wie pan, nie, nie, to nie chodzi mi, wie pan co, nie, ja się nie martwię historykami, żeby była sprawa jasna. E, Ja przy tych wszystkich dyskusjach jestem tym, który zwraca uwagę, że jednak historii w pierwszej klasie liceum będzie sześćdziesiąt godzin, a fizyki trzydzieści. To mi mówią, że ja jestem fizykiem, więc z pierwszego wykształcenia, więc że to swojego. Nie, nie, proszę Państwa, To jest dużo poważniejsza sprawa, dlatego że wykształcenie ogólne jest naprawdę bardzo potrzebne. Ja obserwuję to y, często wśród studentów, że brak jest wielu ludziom no takiego czegoś, co daje pewien taki podkład do dalszego życia, prawda? Człowiek studiuje, ale ma jednak takie dobre rozpoznanie. Zobaczcie Państwo, człowiek, który ma większą wiedzę, więcej przeczytał, więcej przemyślał, więcej zobaczył, no po prostu e, zbanalizuje, ale więcej myśli, jest bardziej samodzielny, nie daje sobą kierować. Proszę zauważyć. I krytycznie ocenia rzeczywistość. Proszę zauważyć, no ja nie znam, znam wielu fizyków i, i to wybitnych, którzy uprawiali dalej fizykę z mojego pokolenia. Żaden z nich nie uwierzył, że w Smoleńsku był wypadek, tak? No bo przecież średnio rozgarnięty człowiek, który ma wykształcenie techniczne czy fizyczne, no potrafi sobie pewne rzeczy policzyć, prawda? A ludziom opowiada się różne dziwne rzeczy, tak? Ale to, to, to jest właśnie tego typu kwestia. Spokojny, spokojny namysł. Zauważcie Państwo yy, wypowiedź wczorajszą profesora Kleibera, szefa Polskiej Akademii Nauk, prawda? Który domaga się Komisji Międzynarodowej. Czyli w tej chwili jakby tu już pewnego rodzaju ze środowisk właśnie technicznych, fizy- właśnie ludzi nauk przyrodniczych, którzy są mniej podatni na takie właśnie różne naciski ideologiczne, zresztą zawsze byli, bo przecież Instytut Fizyki na Uniwersytecie przez cały P R L, fizyki i matematyki właśnie był taką oazą, można powiedzieć, niepokory i to właśnie dzięki też ludziom, którzy tam pracowali. No więc została wytworzona już pewna masa krytyczna i teraz pewne rzeczy już idą, to już nie, nie da się tego wekslować tak prosto, dlatego że no, symulacja jest symulacją, rachunek jest rachunkiem, proszę Państwa, tu już się nie da opowiadać różnych rzeczy. I to, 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 to właśnie chociażby jest ważne, że takie właśnie dobre wykształcenie dlatego jest nam potrzebne. I proszę zauważyć, mówienie o tym, bo się młodym ludziom opowiadało coś takiego. Zresztą w sieci ja często miałem okazję też z niektórymi dyskutować, że to będzie tak fajnie, bo ja się nie lubię tej matematyki i po pierwszej klasie liceum już się nie będę musiał na pewno tam, jej, no tam, że prawie już nie będę się uczył, tak? Otóż, moi Państwo, naprawdę to nie jest tak. To, że mamy zły model, model, który odstrasza od pewnych obszarów wiedzy, nie świadczy o tym, żeby z tego rezygnować. Dlatego, że my musimy naprawdę zawalczyć o to, i, i to nie chodzi o to, ludzie niech mają bardzo różne poglądy, bo na tym polega piękno tego świata, że nie jesteśmy tacy sami. I właśnie ci, którzy mają myślenie właśnie rynkowe, takie właśnie yy, wynikające z takich no, klasycznego liberalizmu, bym powiedział, ta, bo to tak trzeba tutaj. Ja się boję słowa liberalizm, bo ono znaczy, jak Państwo wiecie, na świecie kompletnie już w tej chwili coś innego. No, pojedziecie do Ameryki, to tam, tam najwięksi socjaliści są liberałami, prawda? No. E, także także tu, tu jest pewien, w Europie zresztą też. No.
Skądś to znamy, mieliśmy problem z tym właśnie.
No, także to już jest, tu jest kłopot ogromny teraz.
<laughs>
Trzeba, ja dlatego mówię, nie wiem, wolnościowcy, wolnorynkowcy, no jakoś trzeba się tu ratować, prawda? No libertarianie może chociaż też, no ja też się czuję bardziej konserwatystą trochę, ale, ale proszę Państwa, e, do rzeczy. E, więc ja bardzo oceniam, e, znaczy no, no po prostu z wielkim uznaniem myślę, to był wielki heroizm to, co oni zrobili, naprawdę. Szczególnie, że ich znam, to nie, nie jest, to nie było działanie efektowne e, po to, żeby mieć jakiś tam efekt. Oni to zrobili z pełnym przekonaniem, że, że po prostu Coś się uda.
No ja też ich dobrze znam. Z jednego środowiska się
Zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. Zresztą muszę Państwu powiedzieć, że władza zachowała się po prostu haniebnie. To, to muszę powiedzieć, jak człowiek, który pracował w administracji, ja sobie nie wyobrażam, żeby no, trwa głodówka poważna. No naprawdę nie głoduje się dlatego, że komuś się nagle, nie wiem, coś tam za, zrobiło, tak? I przez osiem dni praktycznie nikt nie reaguje, prawda? Po czym pani minister przysłała kilkuzdaniowe pismo przez posłańca, to znaczy przysłała chyba faksem, czy nie wiem, czy, czy mailem do kuratorium.
Nie, byłem świadkiem, pan kurator to przywiózł.
No przyniósł, ale nie, nie, przyszło do kuratorium, on to przebił na, przekopiował, przebił na twardy papier, żeby to jakoś wyglądało i to już zachował się przynajmniej o tyle przyzwoicie i przywiózł jako posłaniec. No więc, natomiast no, ja akurat miałem okazję im napisać odpowiedź na to pismo, e, ponieważ no, no było to coś niebywale irytującego. Do ludzi, którzy osiem dni głodują, pisze się, żeby przyjechali do Warszawy i że minister im będzie wyjaśniał po prostu. Zresztą, proszę Państwa, e, e, odskłamałem, skłamał, bo dwa czy trzy dni wcześniej była pierwsza reakcja administracji, która polegała na tym, że też posłaniec z kuratorium na polecenie ministra, czy pani Szumilas, przywiózł głodującym e, e, dwa dokumenty. Rozporządzenie o podstawach programowych i o siatkach godzin. Krótko mówiąc, dał im do zrozumienia, że mają sobie poczytać, bo zdaje się nie wiedzą, dlaczego głodują, tak? Po pięciu dniach. No to, to już też było tak, jakby ktoś komuś chciał dać policzek, prawda? Więc mniej więcej tak to wyglądało. Zresztą cały czas tu jest na tej zasadzie rozmowa, prawda? My wam wyjaśnimy, proszę zauważyć, wszyscy pracownicy naukowi Instytutu Historii na Uniwersytecie Jagiellońskim mówią, że to jest złe. Ale pani Szumilas, zaoczny magister, mówi, że to jest najlepsze z możliwych, tak? I że to po prostu jest fantastyczne, tak? Komitet Fizyki Polskiej Akademii Nauk powiada, że podstawa z fizyki jest zła. No to, no właśnie tu nie ma żadnej odpowiedzi. No to może, prawda? Proszę zobaczyć, to jest coś przedziwnego. Tu, ja nie wiem, czy my się wszyscy mylimy, bo może tak jest, że my się wszyscy mylimy, a, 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 a jest teraz jakaś źródło mądrości wybiło, prawda, pod aleją tam, pod budynkiem Ministerstwa Edukacji na Alei Szucha i oni tam siedzą i w związku z tym ich to już olśniło, a my jeszcze nie wiemy, prawda? To niech zrobią pilotaż, niech z nami porozmawiają, tylko że proszę Państwa, no tych właśnie tu tak naprawdę, i to jest coś dramatycznego. Mówimy, że żyjemy w demokratycznym państwie, tak? I ludzie domagają się rozmowy z władzą, proszę zauważyć. I ta władza mówi, że no, oni są, no, nie rozumieją, nie wiedzą, prawda? I my im tu wprowadzamy, my was uszczęśliwimy.